Problem, który jest często.
Ludziom się też nie chce podnieść.
Tak.
I tutaj ten problem widać. Wiecie Państwo jaki? Ano właśnie taki.
Że są tak.
Zobaczcie, jak to wygląda i ile miejsca ten karton zająłby w momencie, kiedy byłby zgnieciony.
To zajmuje. Tak.
I ile
To złożone.
kartonów zmieściłoby się do tego pojemnika, gdyby każdy karton był zgnieciony.
Mhm.
Ja nie mówię rozerwany, ale zgnieciony, tak?
I pojemnik jest pełny.
Tutaj mamy tą samą sytuację, proszę zobaczyć, proszę, to właśnie w ten sposób wygląda, tak?
Tak. Tak.
Jeżeli byśmy jako mieszkańcy to wszystko zgniatali, wrzucali do pojemnika, więcej by się tego zmieściło i nie byłoby sytuacji takiej, jak jest tutaj, prawda?
Tak. Byłyby pozamykane pojemniki, tak.
Tym bardziej, że w piątek tutaj było opróżnione i czysto w koło.
Wywiezione. Czysto. Tak. Tak.
Mamy poniedziałek. Po weekendzie wygląda to w ten sposób, tym bardziej, że jest jeszcze wczesna pora.
I to rano. Południe. Tak. Wiesz, to jest świeżo wylane to tak w miarę, powiem ci.
Tak, no widać w specyficzny sposób ta trawa jest ułożona, tak?
Tu widać potem tak, to jest nawet jakoś...
I to właśnie jeżdżają tyłem, cofają, bo należy zaznaczyć, że takie zlanie to jest 2-3 minuty.
I jadą. Tak.
To nie trwa długo. To nie odbywa się za pomocą jakiejś rury, to po prostu otwiera się włas i to wszystko się leje.
No nie. Odkręca zawór.
To są 2-3 minuty, robiliśmy takie akcje kontroli. Jedna osoba dała nam znać, słuchaj, wjechał, to z kilku dni co najwyżej.
Tak.
I to jest miejsce widać często, bo tego jest dość sporo i to się powtarza.
Cała kupa.
Widać, jak to wygląda i jak to pachnie przede wszystkim, nie?
Tragedia.
To